Dzień dobry, to ja! Wszyscy mnie tutaj znają. Zagram z moim bratem w tą grę. Zapomniałem, jak się nazywa. Dobra, daję! A, pierwszy. Ja jestem czerwonym jak coś. A mój brat jest... Ocie, panie. No. Dobrze. Wygrywamy. Co? Nie, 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 nie! Dobrze. Dobrze. O, o, o. Zagramy sobie z dwie rundki i... Albo nie, zagram ja jedną z, z moim bratem, a później zagramy sobie z jakimś botem czy z kimś. Próbujemy. Kurde. O, pięknie. Mam pięć. Sześć. Ten odcinek trochę będzie krótki. Yy, no, ale no, to, coś wam pokażę. Niedługo będzie, nie, niedługo będzie Brawl Stars. Ojać. Yy, to może ja teraz powiem, powiem kilka rzeczy. Przez mojego brata straciłem moje konto. No i tak. Straciłem przez mojego brata konto i no mam na razie, jestem nawet słaby, bo teraz na razie mi się nie chce w ogóle grać. Weźmiemy sobie na easy na przykład, no i spróbujemy. Pym. Dobra, pierwszy. O. O jacie, jak to się stało? Co? Jaki on? Gram na easy, a ja nie mogę przejść. O. Strzelił sobie gola. Pium, pium, pium. A. A, dobrze. U mnie teraz pada. Brzydka pogoda. No ale nic się nie poradzi.
Jeden kurczak mi dzisiaj padł. Jak ktoś widział odcinek z kurczakami, no to wie, o jakich kurczakach teraz mówię. Jeszcze, o dobra. I teraz kto, kto wygra? Fi- finalny gol. Jej! Tak? To jest ostatni? Jest, wygraliśmy. Więc to chyba będzie na tyle. Myślę, że Wam się odcinek podobał. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i cześć.